Siemaneczko kochani, z tej strony Dyszka, witamy Was serdecznie, jest ze mną Karolina. Dzisiaj mega, mega unboxing trzech multipaków z Invizimals, także 15 saszetek, 3 nowe karty limitowane, specjalnie mam je odwrócone, aby nie było widać, jaka to jest karta specjalna. Ja już tutaj szybciutko biorę i odpakuję te karty, tak żeby Wam nie zdradzić, jaka to jest nowa karta specjalna, jeżeli chodzi o ten, i ją dam tutaj. O tak, będzie zasłonięta. Otwieram kolejne tutaj 5 saszetek, czyli 15 saszetek, czyli dobre z 10 minut lekko będziemy otwierać. Brakuje nam 30 kart do uzupełnienia albumu całego z Invizimals. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jak widzicie, ja już tutaj odpakowałem. Karty wyleciały. Proszę bardzo, tutaj pudełeczko wyrzucam. No i cóż, jedziemy z koksem. Proszę bardzo, Karolina, ja tutaj otwieramy. Ja numerów nie pamiętam, które nam brakują. Zostawcie łapeczkę w górę. Nowe osoby, zostawcie subskrypcję. Oczywiście tutaj jest panini, jeżeli ktoś nie wie, trudno się domyśleć. I lecimy. Wszystkie żywiołaki już mamy. Wszystkie karty, 30 kart. Naprawdę nie mam pojęcia, które karty będą powtórkowe, a które nowe. Mam nadzieję, że większość będzie nowych, ale to będzie duży problem. Naprawdę, to już widzę, że no tak, tam chyba nowa karta Karolina pokazała. Tu dwie karty specjalne. Ja już czytać nazw nie będę ze względu na czas, który pozostał. Raptor. No tak, powiedziałem, że nie będę czytał, a właśnie przeczytałem. No ale ja taki już jestem. No spoko, tu taki robocik. No i cóż, pierwsza karta specjalna jest to Unicorn na platynie, legenda. Oczywiście Unicorna na platynie już mieliśmy. Następna karta, o, tego chyba nie mieliśmy, Karolina. Metal, tutaj nie, tutaj Karolina mówi, że nie mieliśmy, także mam nadzieję, że po tym unboxingu po prostu zdobędziemy wszystkie karty. Ja na chwilę to dam tak, Karolina będzie otwierać saszetki, ja Wam będę prezentować. No, że nazbieramy wszystkie już te karty, uzupełnimy album, aby było po prostu komplet. No i tu mamy kolejnego z metalu. Powtóreczka. I dwie znowu karty specjalne. Tutaj chyba tego też nie miałem na metalu, także Ocelotl chyba nie miałem. No ale teraz, tak jak mówię, nie jestem w stanie Wam powiedzieć, które mam, które nie mam. I kolejna legenda, platyna, tego chyba nie miałem. Diametron, także naprawdę tutaj same nowości chyba wpadają. Zobaczymy.
Jeżeli będziecie chcieli zobaczyć kompletny album, jeżeli uzbieramy oczywiście, to Wam zaprezentujemy. No i będzie jeszcze jeden odcineczek z Invizimals, taka mała niespodzianka. No takie coś wymyśliłem. Ok. Kolejna bazóweczka. Fajny taki Tanuki. Ok, Tanuki. Nekosuke. Nekosuke mamy też w wersji limitowanej. Dwie karty specjalne. Żywiołak ognia, proszę bardzo, jest żywiołak ognia. No i tutaj chyba tej karty też nie mieliśmy. Dużo będziemy mieć do sprawdzenia, czyli żywiołak ognia. Tutaj sobie, niech sobie tutaj leci. Słoneczko wyszło. Niestety nie mam pomieszczenia całkowicie ściemnionego. No ale myślę, że się nic nie stanie. Złoto, proszę bardzo, Rock Dragon. Siłą kamienia jest wytrzymałość, więc Rock Dragon, który dla czystej frajdy gnieździ się w kraterach aktywnych wulkanów, to istota nastawiona na obronę. No, <laughs> faktycznie. No to jest tutaj. Słuchajcie, te dwa multipaki dam na razie tutaj, bo tych kart specjalnych oczywiście będzie bardzo dużo. Dark. No i szybko bazóweczki. Napiszcie w komentarzu, ile Wam brakuje. Jeżeli chodzi na zdrowie, Karolinka, na zdrowie. Ja może będę przyspieszał i będę pokazywał w ten sposób. Napiszcie w komentarzu, ile Wam brakuje kart do pełnego albumu. No i także zobaczymy. Kolejna saszetka. To już jest piąta, Karolina? Piąta, dobrze. No to mamy już, czyli 5 minut na jeden multipack. Stingwing, Koi, Berserker, Zaglossus. O kurczę, jakie dziwne nazwy. I kolejna legenda, proszę bardzo, na platynie. Okej, bardzo fajnie. I tutaj Metal Mood, też bardzo fajnie. O, się odbija wszystko. Dobra, no to co, to lecimy z kolejnym tym. No i co? Dobra, pierwszy ten to jest karta z limitowanej edycji, której nie mieliśmy. Jest to Hilltopper, także atak 600, obrona 600 na maksie. Tutaj karta z limitowanej edycji. Kolejna karta nowa, której nie mieliśmy. Zresztą wszystkie multipaki, które mamy, to są karty z nowymi przynajmniej. Tak, żeby ten... No i cóż, teraz szybko biorę kolejne, odcinam tutaj Saszetki i dam. O Jezus, i zaś potrząsłem kamerą. Kurde, przepraszam bardzo. Co to się dzieje? Ok, kolejny multipack poszedł. Są saszetki, daję Karolinie, Karolina otwiera. Ja dalej przecinam tutaj. A już tam zdradziłem wam, co to jest. Domyślcie się, co to tam za karta specjalna. Ciekawe, czy jesteście znawcami Invizimali. No, jestem ciekawy, czy zgadłeś, co to jest za karta tak... Ten, na pewno ognia, nie? <laughs> Dobra, no to ja ją odstawiam tutaj. Drugi multipack otwarty. Ja jedną saszetkę otworzę, żeby przyspieszyć. Co tu się dzieje? Tyle, kurde, kart. Ile sprzątania później, ile układania. No masakra. Iron Bug. Bardzo fajnie. Ok, Karolinka mi tam coś pokazała. Quilling na papie. Specjalne karty. Tutaj mamy Bang Rang. To chyba też go nie mieliśmy. Taki pif paf. Prawie jak Krzysztof Piątek. Pif, pif, paf, pif, paf. Ha. Ja tu już piłkę mieszam do Invizimali. Okej. <laughs> I dwie karty specjalne. Czy będzie jakaś legenda? Nie, ale tutaj Wing Cloud na metalu. Nieźle. Oraz jest legenda, kolejny Diametron. A to chyba go mieliśmy, tak? Mieliśmy już ten? Tak, dokładnie tak. Czyli powtóreczka. Spoko. To do albumu powtórkowego będzie. Kolejna saszeta. Uwaga, snapper, czyli taki snapper, snapper. A tak tutaj roll cage 500, obrona 400, bazóweczka. Tą kartę mi Karolina pokazywała, czyli chyba się jej tam podobał ten ptaszyl.
Nie, bo to jest nowe.
To jest nowe, tak? Okej. No i cóż, lecimy dalej. I jest legenda. Tutaj chyba numer 157. Nie wiem, czy miałem, czy też nie. Napiszę Wam w odcinku na końcu, ile nam po tym unboxingu brakuje kart. Jeżeli nie zapomnę. No i tutaj na metalu kolejna saszetka. Uwaga, jest to Firecracker. Firecracker na kolcie. Ok, później tu mamy taki fugu. Następnie mamy Aniona. Chyba dobrze przeczytałem. Czy źle przeczytałem? Anoina, przepraszam. Taka lama. I tutaj się odsłoniła legenda. Ok, super. No i kogo tu mamy? Fusion. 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 No tutaj jest cały fuzjon. Fuzjon zdumiewa nawet najwybitniejszych badaczy Invizimali, bo wydaje się, że zawdzięcza swoje istnienie jakiemuś dziwnemu zjawisku. Ciekawe jakiemu. Ok, to nie tutaj, tylko tutaj.
I lecimy dalej. To przed chwilą trafiliśmy Anoina, tylko tu mamy na maksie i w metalu, a tam trafiliśmy bazówkę. I tutaj chyba leci kolejna ten. Ja dam Karolinie ostatniego multipaka, ona tam już otworzy, żeby przyspieszyć. Chociaż tam jeszcze jedna saszetka jest, ale lecimy dalej. No naprawdę tyle kart, że ja nie wiem, kiedy my to wszystko poukładamy. Naprawdę mega zabawa. Dobra, tu mamy kolejną bazóweczkę. Ja przeczytałem makaron, ja już chyba zmęczony jestem, makaron. A to jest Makadan. <laughs> Taki kung fu, powiedzmy. <laughs> Atak, obrona 400. <laughs> Tu z takimi jakimiś na plecach, jak żółw ninja prawie, że. Dobra, i co to mamy? Żywiołak metalu, proszę bardzo, żywiołak metalu, co tu się dzieje? Kolejny żywiołak. I kogo mamy? Boxardo. Także jest i żywiołak metalu. Mamy żywiołaka ognia, metalu. Ok. Tu jeszcze jest kolejna saszetka, Karolina powiedziała, otwarta. Złoto, Lightning Dragon, to pamiętam, że go mamy. Dark, nie wiem, Tytan na Darku. Bardzo fajnie. To ile tych kart specjalnych tu jest? Uwaga. Slammer, Sandflame, Dark Invisimal, też bardzo fajna karta, 005. No i tutaj mamy Krokorilla na papie. Dobra, tutaj już Karolinka próbuje otworzyć, dobra, Karolina próbuje otworzyć kartę. Aha, nie mogę otworzyć, Karolina, bo ja muszę pokazać drugą kartę, którą tam przed chwilą pokazywaliśmy i uwaga, i jest to Firecracker na maksie, jeżeli chodzi o kartę z limitowanej edycji. Tak się ona prezentuje. Karty fajnie są zakończone, także się tutaj rogi nie pogniotą. Atak 650, obrona 750 i tutaj pazury i kły Firecrackera stopniowo rosną. Podobnie jak jego siła, dzięki czemu zyskuje zdolność do potężnego ataku, którego zawsze pragnął. No to nieźle, niezły koleś, niezły z niego Invizimal. Dobra, no to go postawimy tu. Aha, bo tu położyłaś, tak?
Co?
Aha, to ja nie widziałem. Dobra, no to mamy...
A to mi...
A, tamten ci spadł. Dobra, no to co? Lecimy z ostatnimi pięcioma saszetkami, przyspieszamy tempo. I tutaj lecimy. Nie wiem, co to jest. A, dobra, teraz już widzę.
Goldbug, Chomper Stomper. <laughs> Podoba mi się ten taki pozytywnie zakręcony. Skywolf, Fusion Legenda na platynie, chyba go mieliśmy przed chwilą niedawno. No i tutaj Lynx na metalu. Spoko. Ja idę tak szybko, że chyba Karolina nie nadąża po prostu tutaj otwierać saszetek. I znowu ten sam. Powtóreczka w sawanach. I tu już zdradziłem Wam Iron Bug. I tutaj Star Dragon na złocie. Bardzo fajnie. Plus Dark Tiger Shark. Wow! Na Tytanie 125. Nie wiem, czy go miałem, czy też nie. Dobra, to lecimy dalej. 13 minuta. Chyba 13 saszetka, powiedzmy. Snapper, Skittle, Lynx, Xiong Mao. Taki drapieżnik. O kurczę, Sky. Tego na pewno nie miałem. Tego raczej nie miałem. Karolina, możesz potwierdzić? Mieliśmy go?
Nie.
Nie wiesz. Ja myślę, że takiej legendy to chyba nie mieliśmy. Kurde, 600 na 600, siła, prędkość. No to nieźle. Karta numer 231. Bardzo fajna. No i tutaj Ocelotl na metalu. Lecimy dalej. O kurczę, dobra, no to co? Dwie saszetki zostały. <laughs> Czyli prawie jedna saszetka, jedna minuta. Gryfonator. Ok, Gryfonator. Napiszcie jeszcze, jakie znacie karty z limitowanej edycji, których nie było na odcinkach, jeżeli ktoś dokładnie wie. Lecimy dalej tutaj w sawanach. Iron Bug na maksie. I uwaga, dwie karty specjalne. Jest to Quad Fire na metalu 246, czyli też dobra karta. No i tutaj Dark Crazy Gator. No, ciekawe. Ciekawe ile będzie brakować kart z tych 30. No mam nadzieję, że tylko kilka. Spectral Dragon na złocie numer 47. Atak 800, obrona 850, bardzo fajnie. I kolejny tutaj na Dark, na Tytanie, Dark Uber Jackal, 500 na 500. <clears throat> No i bazóweczki na szybko tutaj. Salma, taki dziki wąż. Nieźle, nieźle, nieźle. Uwaga, Fanbot.
Ha, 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 hacza, hacza, nie wiem jak to powiedzieć, no i Ocelotl. Także to były bazóweczki, zobaczcie sobie, ile tych tutaj bazóweczek jest, no po prostu masakra. No i co, ostatnia karta z limitowanej edycji, którą mamy. Ja tutaj wezmę te dwie już i to jest, uwaga, Grifonator, czyli też go dzisiaj trafiliśmy. Jest to kolejna karta z ognia, z kart z limitowanej edycji. No i tak wyglądają właśnie te trzy ostatnie teraz z tych multipaków. I mam nadzieję, że ukończyliśmy zbierać cały album. Trzymajcie kciuki, napiszę Wam na sam koniec, czy uzbieraliśmy cały album, czy też nie. Pozdrawiamy serdecznie, zostawcie łapki w górę i dla nowych osób subskrypcję zostawcie i pozdrawiamy. Cześć.